Dzień dobry, dzień dobry. Chcecie przezimować swoje begonie? Nie ma żadnego problemu, słuchajcie. Begonie możemy przezimować na dwa sposoby. Pierwszy to czekamy, aż na tarasie, balkonie mróz delikatnie skosi tą górną część, przycinamy wszystko, chowamy taką donicę do jakiejś piwniczki, przestajemy w ogóle nawozić. Od gdzieś początku października całkowicie przestaję nawozić i podlewać moją begonię. Czekam, aż ona delikatnie przeschnie, mróz ją delikatnie skosi, przycinam wszystko i chowam do altanki, gdzie temperatura przez zimę jest w około pięciu do dziesięciu stopni. Możecie też begonię przezimować sobie na parapetach w mieszkaniach, w domach. Jak to zrobić? Też w bardzo prosty sposób. Dajemy jej minimalną ilość wody po to, żeby ją tak trochę wyciszyć, żeby ona trochę była taka uśpiona. Stawiamy na najchłodniejszym parapecie, jaki tylko macie i staramy się usuwać kwiatostany. Z tego względu, że begonia będzie chciała wypuszczać, bo jeszcze te składniki odżywcze w ziemi się jakieś tam e, wciąż znajdują po lecie, ale nie chcemy tych kwiatów z tego względu, że begonia nie może się zbyt mocno przez zimę wysilać. Zostawiamy tylko te liście. Jak nawet gdzieś Wam przeschnie i tych liści prawie nie będzie wcale, to nic się nie przejmujcie, nawet i lepiej. Wiosną wyciągamy sobie tą donicę już taki słoneczny, fajny parapet, zaczynamy nawozić, no i czekamy na nowe przyrosty. Bardzo ważne to, żeby sprawdzić, tak, jak będziecie mieli tak delikatnie przyschniętą ziemię, czy w środku nie ma w ziemi jakichś szkodników. Możemy sobie po prostu chwycić taką begonię i obejrzeć systemy, systemy korzeniowe dookoła. Dokładnie jak to zrobić, wszystko macie na moim filmiku na YouTubie, także jeżeli chcecie zobaczyć całość dokładnie, to wskakujcie na YouTube'a. Do zobaczenia. <laughs>